Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dokąd nocą tupta jeż? To pytanie dręczyło nas jako dzieci, a może nadal wywołuje uśmiech na twarzy. Te niewielkie, kolczaste ssaki są prawdziwymi bohaterami naszych ogrodów, choć ich życie owiane jest aurą tajemnicy. Co tak naprawdę robią nocą? Czy naprawdę nabijają jabłka na swoje kolce? I jak udaje im się przetrwać w świecie pełnym niebezpieczeństw? Przygotujcie się na fascynującą podróż w świat jeży, zwierząt, które mogą was zaskoczyć bardziej, niż się spodziewacie. Jeże to jedne z najbardziej rozpoznawalnych mieszkańców polskiej fauny, choć nie jest łatwo je spotkać. W Polsce występują dwa gatunki. Jeż europejski, zwany także zachodnim, oraz jeż wschodni. Oba są do siebie tak podobne, że odróżnienie ich graniczy z cudem. Ci nocni wędrowcy wybierają różne środowiska, od zarośli i lasów liściastych po miejskie parki, ogrody, a nawet osiedlowe trawniki. Ich umiejętność adaptacji do życia w bliskości człowieka jest imponująca, ale jednocześnie naraża je na liczne niebezpieczeństwa, o których za chwilę. Zapomnijcie o mitach z bajek. Jeże nie zbierają jabłek na kolce. Te kolce, swoją drogą, to nic innego jak przekształcone włosy, zbudowane z keratyny, tej samej substancji, która tworzy nasze paznokcie. Dorosły jeż nosi na grzbiecie od 3,5 tysiąca do nawet 7 tysięcy kolców, które w ciągu życia wymienia około 3 razy. Te drobne, ostre pancerze są nie tylko jego tarczą obronną, ale także narzędziem umożliwiającym pewne niecodzienne kulinarne wyczyny. W jego mięsożernym menu znajdują się dżdżownice, ślimaki, pająki, owady, małe żaby, a nawet jadowite żmije zygzakowate. Co ciekawe, to właśnie ta zdolność do polowania na węże zainspirowała jego nazwę. Dawne określenie je, żmije, przekształciło się w jeż. Kolce chronią jeża przed ukąszeniem, a jego spryt i ostre zęby pozwalają zamienić groźnego gada w pożywną przekąskę. Choć czasem skusi się na owoc czy grzyb, to właśnie te pełzające smakołyki pomagają mu budować tłuszczową warstwę ratunkową na zimę. Jeżeli przed hibernacją nie osiągnie wagi co najmniej 700 gramów, jego szanse na przetrwanie chłodnych miesięcy znacząco spadają. A teraz ciekawostka. Wiecie, że i jeże potrafią nocą pokonać nawet 2 kilometry? Jak na stworzenia mierzące niewiele ponad 20 centymetrów to prawdziwy maraton. Przemierzają te dystanse w poszukiwaniu jedzenia, kierując się swoim doskonałym węchem i słuchem. Widzą jednak słabo, a świat oglądają w odcieniach szarości. Mimo tej imponującej aktywności, ich życie w mieście bywa tragiczne. Zbyt często giną pod kołami samochodów lub wpadają do otwartych studzienek. Nawet w naszych ogrodach czyha na nie wiele niebezpieczeństw, jak stosy liści, które podczas zimy mogą stać się ich schronieniem, ale równie dobrze mogą zostać podpalone przez nieświadomych ludzi. Jeże zimą zapadają w stan hibernacji, który jest niemal mistycznym procesem biologicznym. Ich temperatura spada do zaledwie 4 lub 5 stopni Celsjusza. Serce zwalnia do kilku uderzeń na minutę, a liczba oddechów maleje do poziomu ledwie zauważalnego. Dla młodych jeży, które nie zgromadzą odpowiednio dużej warstwy tłuszczu, to gra o życie. Większość z nich niestety nie przetrwa swojej pierwszej zimy. To smutna rzeczywistość, która przypomina, jak ważna jest nasza pomoc. A co my możemy zrobić? Drobne zmiany w ogrodzie mogą uratować życie jeża. Zamiast chemicznych środków do walki ze ślimakami i owadami, wybierzmy naturalne preparaty, które nie zatrują jego pożywienia. Zróbmy w płotach niewielkie przejścia, by nie zamykać mu drogi podczas nocnych wędrówek. Pozostawmy w zacisznym miejscu stos liści lub gałęzi. Może właśnie tam jeż znajdzie swoje schronienie. I przede wszystkim uważajmy na drogach, szczególnie w nocy. Jeże to niezwykłe stworzenia, które z jednej strony fascynują swoimi zdolnościami przetrwania, a z drugiej przypominają, jak bardzo kruchy bywa świat przyrody. Choć są uzbrojone w tysiące kolców, to właśnie my możemy być ich największą ochroną. A więc następnym razem, gdy usłyszycie charakterystyczne sapanie w ciemnościach, nie bójcie się. To pewnie tylko jeż, który tupta, by zmierzyć się z kolejną nocną przygodą.